Witam na kanale Planszowo. Pierwsza osada, recenzja gry. Jeżeli jesteś nowym widzem, to będę bardzo wdzięczny, albo takim, który jeszcze nie dał subskrypcji, będę bardzo wdzięczny za zostawienie subskrypcji. To będzie takie motywujące do tego, żeby ciągnąć ten kanał, ale też takie wsparcie duchowe. Są dwa filmy takie, które opowiadają o moim pobycie w szpitalu i tak troszeczkę mm, fajnie, fajnie jak dajecie jakiś taki oddźwięk też tutaj i, i wsparcie. Pierwsza osada. Grę dostałem od księgarni, od naszej księgarni, za co bardzo dziękuję tutaj do recenzji. Jeżeli chcecie, odsyłam do Piotra Jasika, bo jego materiał już jest o tej grze zrobiony. Na pewno też pojawią się inne, także zachęcam do tego, żeby, żeby zobaczyć. Gra jest przeznaczona od dwóch do czterech osób. Od razu powiem, że spokojnie można sobie usiąść, grać w to solo jako taki po prostu pasjans. Gry są, wszystkie karty, jak widać, są bardzo ładnie ilustrowane. Sięgam tutaj do ściągi. Robił to pan Roman Kucharski. I jak widać, bardzo ładnie jest to, bardzo tak klimatycznie zrobione, w takim klimacie Settlersów troszeczkę, tak mi się kojarzy, ale też jeżeli sobie przyjrzycie, to są te rzeczy troszeczkę podobne tak do, do tego, do mm, osadników Narodzin Imperium czy osadnicy Królestwa Północy, bo to jest ten sam grafik, który to ilustrował, prawda? Zatem, zatem można sobie zrobić. Karty są bardzo czytelne. Próg wejścia to jest osiem plus, natomiast ka- yy, tutaj właściwie nie ma tekstu i dzieciaki nawet, które nie umieją czytać, bardzo szybko, jeżeli im to fajnie wytłumaczymy i przez kilka rozgrywek będziemy towarzyszyć, to myślę, że tutaj sześcio-siedmiolatki nawet mogą spokojnie, jeżeli już są takie rozegrane, lubią planszówki, a dzieciaki są bardzo bystre, zapamiętują momentalnie te karty i będą w stanie się świetnie z tym bawić. Karty można zakoszulkować jak najbardziej. Mamy taki fajny, nietypowy, bo przezroczysty insercik, który pozwala nam trzymać ołówek, pozwala nam wrzucić karty. Ja myślę, że karty w koszulkach wejdą, aczkolwiek ja nie wiem, czy nie będzie trochę za ciasno, kurczę. Nie, nie sprawdzałem tego, zapomniałem poszukać koszulek, żeby, żeby sprawdzić. Są dwa rodzaje, trzy rodzaje kart. Po pierwsze to są karty pomocy. Karty pomocy, które tutaj mam odłożone. To jest taka ściąga, która mówi nam, jaka karta w jaki sposób punktuje. Drugim rodzajem kart to są kupcy, które, których możemy zdobywać. Ich się nie wykłada, nie, nie budujemy z nich naszej wyspy, ale pozwalają nam zdobywać dodatkowe punkty. Każdy kupiec bonusuje inną parę symboli.
Karty, jak widać, są bardzo czytelne. To jest symbol, nazwa, gwarantowane punkty, ewentualnie punkty za określony rodzaj sąsiedztwa, czy to mnogiego, czy, czy ten. Budujemy sobie taką wyspę cztery na cztery. Sama rozgrywka to jest osiem rund, bo w swojej rundzie wykładamy dwie, jedną kartę z ręki, a jedną ze stołu, które mamy odkryte po prostu, więc jest spora losowość, bo ciągle dobieramy nowe karty, które nie wiemy, a jedyną, jedyną rzeczą, którą wiemy, to, to jest do wzięcia jedna, jedna z dwóch kart, które tutaj widzimy do budowania wyspy i ewentualnie jeżeli mamy szansę zdobyć dzięki wyłożeniu na nasz obszar gry karty targu, to możemy to możemy po prostu dobrać sobie kartę kupca i ją możemy wziąć albo w ciemno, albo właśnie tą, która jest odkryta, więc jeżeli ktoś nie lubi losowości, no to tutaj troszeczkę może mieć z tym problem. Natomiast gra jest naprawdę błyskawiczna, jest w małym pudełeczku, można w ogóle to pudełeczko sobie wyrzucić i zabrać te karty ze sobą. Instrukcja jest bardzo fajnie napisana, ładnie, ładnie skomponowana, jest bardzo fajna taka krótka historyjka wprowadzana, wprowadzająca nas w grę. Jest bardzo dużo przykładów, każdy ruch praktycznie jest opisany łącznie z policzeniem punktacji, którą sobie po prostu mamy tutaj taką wyimaginowaną rozgrywkę, więc karty, które wykładamy, po prostu odnoszą się do tej ilustracji, do tej rozgrywki i pokazują nam, ile, jakich punktów sobie zdobywamy po prostu. Jest to kapitalnie wyłożone, poza tym mówię, jest ta karta ściągi, która nam o tym wszystkim przypomina, no i te oznaczenia symboli są bardzo, bardzo fajne. Dla kogo jest ta gra? Można grać z dzieciakami spokojnie. Jeżeli potrzebujemy rozegrać sobie krótką partyjkę, to nie ma tutaj problemu. Jeżeli szukamy jakiejś małej gierki na wyjazd, jak najbardziej można sobie tutaj to zabrać. Jeżeli chcemy kogoś nowego wprowadzić w świat gier planszowych, jak najbardziej również tutaj możemy to wziąć, bo jest to gra, która, która ma niski próg wyjścia, nie jest skomplikowana, natomiast przez to, jak działają te karty, ona nie jest jakaś prosta, bo tutaj naprawdę można dużo kombinować. Mimo losowości można, można spróbować wydusić jak najwięcej jak najwięcej z tych kart, które nam się trafiają. Natomiast no, zawsze jak nam nie pójdzie, możemy poprosić o rewanż i w kolejnej rozgrywce może to naszemu przeciwnikowi właśnie będą złe karty podchodziły, a my będziemy, będziemy trzaskać bardzo, bardzo fajne, bardzo ciekawe kombosy. Także bardzo dziękuję za przesłanie gry do recenzji. Polecam tutaj grę. I mówię, gra nie ma wariantu solo, ale ponieważ no, ja jestem graczem solo, to, to widzę tutaj taki potencjał, że, że jednak można sobie w to spokojnie solo zagrać. Po prostu to jest taki pasjansik, który sobie układamy i można starać się osiągać coraz lepsze, coraz lepsze wyniki po prostu i, i tyle.
Zapraszam na inne moje filmy, zostawcie komentarz, dajcie łapkę, zaproście przyjaciół, znajomych, żeby ten kanał się rozrastał. Natomiast mówię, jeżeli ktoś chciałby mnie w jakiś sposób wesprzeć, pod filmem są linki do zrzutki, do, do wirtualnej kawy. Jakby ktoś chciał się dowiedzieć, dlaczego na przykład zwracam się do Was w ostatnich filmach z prośbą o wsparcie na rehabilitację. Są dwa filmy omawiające właśnie moją sytuację zdrowotną, pobyt w szpitalu i tak dalej. Także tutaj niezobowiązująco po prostu to. Jakby ktoś chciał w jakiś inny sposób pomóc, wesprzeć, czy, czy po prostu przyczynić się do rozwoju tego kanału, to zachęcam do, do kontaktu ze mną na, na Facebooku po prostu, nie? Można mnie tam znaleźć, można do mnie prywatnie napisać i tak dalej. Jeżeli tworzycie jakieś gry, to zachęcam do tego, żeby się do mnie zgłaszać i możemy nagrać sobie jakiś wywiad, porozmawiać i opowiedzieć o waszej grze po prostu. Jeżeli macie jakieś prototypy, przysyłajcie też, bardzo chętnie je tutaj na moim kanale pokażę szerszemu gronu, żebyśmy mogli się cieszyć waszymi, waszymi pomysłami po prostu. Dziękuję bardzo, pozdrawiam i widzimy się w kolejnych filmach.